Najlepsze antyfakty w internecie. Ale zanim przejdziemy do wywiadu, mam dla Was ciekawą ofertę. Typuj Fame M M A siedemnaście za darmo w Superbet i zgarnij sto tysięcy złotych. Superbet zaproponował specjalną promocję Super Game Fame na Fame M M A siedemnaście. Dzięki niej możesz typować pojedynki Fame M M A siedemnaście zupełnie za darmo. A oto szczegóły. Na początku zarejestruj się w Superbet z kodem EKSTRAKURS lub z linku w opisie. Następnie uzupełnij dane i załóż konto stałe. Potem wejdź w zakładkę Promocje i przejdź do promocji Super Game Fame. Kolejno wytypuj zwycięzców dziewięciu walk Fame M M A siedemnaście oraz jednego meczu piłkarskiego. Tutaj wyświetlają Wam się moje typy na galę. Ja szybciutko powiem, na kogo stawiałem podczas Fame M M A siedemnaście. W walce Wiktorii Jaroniewskiej z Klaudią Szeją Kołodziejczyk postawiłem na Wiktorię Jaroniewską. W walce Rafoniksa z Mikserem postawiłem na Rafoniksa. W walce Filipka z Robertem Karasiem postawiłem na Filipka. W walce Wrzoska z Szeligą postawiłem na Wrzoska. Kolejno w walce Boxdela z Pawłem Jóźwiakiem postawiłem po prostu na Boxdela. W walce Czarka Jóźwika z Tomaszem Gimperem postawiłem na Gimpera. W walce Wiewióra z Alanem postawiłem na Wiewióra. W walce Wactoja z Sebastianem Fabijańskim postawiłem na Sebastiana Fabijańskiego. No i w walce wieczoru postawiłem na Amadeusza Ferrariego, który będzie mierzył się z Kamilem Łaszczykiem. Jeśli odpowiedziałeś poprawnie na dziesięć pytań, weźmiesz udział w podziale stu tysięcy złotych w gotówce. Jeśli odpowiedziałeś na osiem lub dziewięć pytań, weźmiesz udział w podziale dwudziestu pięciu tysięcy złotych. No i na koniec coś, o czym warto wspomnieć. Dodatkowo Superbet dla gracza, który odpowiedział poprawnie na największą liczbę pytań, zorganizuje imprezę ze Sławomirem Peszko. Najważniejszy link macie w opisie filmiku. Strój norweski widzę, że ubrany <laughs> dzisiaj. Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Robert Pasut.
Dzień dobry.
Prosto z Kambodży, Australii.
Postro.
Prostro.
Nie wiem, w sumie to jest Afryka, dżungla, Kongo.
Kongo T V?
Kongo to my, dwieście ludzi.
To my. Dobra, koniec. Już, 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 dobra.
Fajnie to brzmi na wyłączonych w ogóle słuchawkach, słuchałeś?
No tak, tak, bo zaraz bana dostaniemy.
Za to, za Kongo? Nie, na wyłączonych słuchawkach moim zdaniem można słuchać.
To nie jest ban?
Nie, no to... Na wyłączonych słuchawkach świetnie brzmi.
Dobra, druga konferencja w twoim wykonaniu jako prowadzący, jak teraz odczuwasz się właśnie, odczuwasz to wszystko, co działo się na konferencji, jak teraz się czujesz po, po konferencji, jak to oceniasz?
Nie wiem, najważniejsze to, żeby się gala sprzedała i żeby było dużo ludzi i...
Sosu?
Nie, ja to tam nie mam, nie będę sprzedawał treflingów, ale chodzi po prostu o to, że ba- modliłem się, żeby nie spierdolić tej gali, bo, bo jest taka dobra karta walki, ja się bałem, że jak, jakbym ją zjebał człowiek, ludzie by, co już ludzie by pisali, nie kupię, bo pasut.
Że ty będziesz tym ob takim, taką kotwicą?
<laughs> To by kurwa już nie zadzwonił prezes, nikt by nie zadzwonił.
Telefon do Murana byłby z powrotem, proszę przy, przyjedź.
Stary, to ta, wzię, wzięcie tych konferencji było tak kurwa ryzykowne. Mogłem sobie spierdolić cały wizerunek i
A wiesz, że Sylwester, Gimper już tam rączki zacierają, nie?
spoko, niech idą. Stary, ja wolę walczyć. Ale jak...
To walczysz, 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 uch.
No może maj, no. Znaczy chujowo walczę, ale wolę być jako zawodnik. O!
Że jesteś lepszym prowadzącym czy lepszym zawodnikiem?
Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, no nie wiem, na razie było... Ja jestem zadowolony, pewnie nie poszło mi super, ale doku- tak idealnie, ale może lepiej niż ostatnio. To
Dobra, ale odczuwasz, że teraz właśnie jest lepiej niż poprzednio? Już taki...
tak mi się wydaje. Ja byłem dużo spokojniejszy, byłem taki kurwa spokojny.
No. Nie, nie chciałeś czegoś już tak na, na siłę, nie? Bo wtedy było widać troszeczkę, że chciałeś za bardzo.
Tak, że pchałem.
Nie, że po prostu za bardzo, że za bardzo, nie?
Ja nie wiem czemu. A teraz robiłem tak, wdech nosem i dobra, dobrze jest, kurwa, zajebiście się siedzi.
Chill. Właśnie dużo osób podkreślało, że bardzo chciałeś się do tego przygotować, że chciałeś dobrze wypaść i może to cię zjadło, że, że za bardzo chciałeś, bo tak czasami jest, nie?
Do pierwszej?
Że jak ktoś chce, chce czegoś za mocno, za bardzo, to go to potem gdzieś tam...
Nie, to jest takie, co to jest za pier... Nie, to nie ma, że się... Zawsze jak jest źle, to znaczy się za mało przygotowałeś, zawsze.
Czyli masz do siebie pretensje.
Nie no, a, a było źle?
No nie wiem, no tak ludzie pisali, że tak no...
Teraz też?
Teraz nie, poprzednia, chodzi mi o pierwszą, tak, tak.
A, poprzednio. Nie, poprzednio się za mało przygotowałem, po prostu.
Za mało, a.
No oczywiście. Przyszykowałem żarty, nie przyszykowałem pytań. Przyszykowałem kilka pytań, nie przyszykowałem sposobu.
Zapomniałeś kwintesencję prowadzącego, tak?
A teraz, człowieku, siedziałem, kurwa, tak, przedwczoraj testowanie pytań, czytanie, wczoraj czytanie pytań, kilka godzin.
Ale tak na, na sucho?
Dzisiaj, kurwa, od szesnastej próba, kurwa, stary. To było, ja, ja te pytania już wypowiedziałem tyle razy, że dla mnie to było to, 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 to.
Jak wierszyk.
Zero, kurwa, plątania się języka, po prostu wyćwiczone.
Aha. Chodź tu troszeczkę bliżej do mnie. Wiem, że niekomfortowo stać blisko mnie, ale...
No dawaj, dawaj.
Dobra. Lecimy, lecimy dalej. Powiedziałeś yy, na konferencji do Gimpera, że on chciałby gdzieś tam zająć twoje miejsce, no bo kiedyś on mówił, że były rozmowy i chciałby.
Hmm. Tak. Przymierzają się, no.
Ale myślisz, że już czekałem jak te takie sępy krążące nad tym ciałem na pustyni, że...
To jak? Ale ja to czuję.
że...
Tylko tak, chciałem powiedzieć, ja byłem pierwszy po Sylwestrze, bang.
Dobra. Wiktoria Jaroniewska też napisała chyba mm, przed konferencją, przed konferencją, że Sylwester wróć, coś takiego, nie?
No. To w trakcie pierwszej konfy.
A w trakcie?
No dlatego do niej Weronika, Weronika powiedziałem do niej.
Dlatego, do, do, dlatego potem tak ścisnąłeś?
No.
No za mocno chyba, nie?
W którym momencie?
Nie, no nie wiem, no tak ogólnie.
Powiedział ten, co mojego kurwa przyjaciela murańskiego gniótł, gniótł i do...
Gdzie gniótł? Gniótł to ktoś inny, ja, ja komuś innemu.
Ale poleciałeś do Norwegii.
<laughs> Komuś innemu.
Poleciałeś do Norwegii.
Wycieczka, fajnie.
Wziąłeś pod, wziąłeś yy, w wątpliwość analizę lekarską.
Nigdy nie byłem.
No żeś kurwa, no. Człowieku, ty chcesz zniszczyć tę rodzinę, ja wiem. A to dobra polska rodzina.
Na zdjęciu.
Polski ród.
Ale, ale mam dużo zdjęć, właśnie na zdjęciach wyglądają kapitalnie.
Nie chcę oglądać, oglądać zdjęć murańskich.
Myślę, myślę ci.
Serio, nie chcę oglądać zdjęć.
Myślę ci.
Pozdro, Mati, nie chcę oglądać zdjęć mur- rodziny murańskich. Ja już po konfrontacji z mamą Mateusza powiedziałem, że o kurwa, tańcula miał rację w chuj, nie?
Także grubo, nie?
Ona do mnie, chodź przed hotel, nie?
Że na
Nie, nie wiem na co. Chyba na bicie, kurwa.
No ja nie, nie, nie wyobrażam sobie w...
Albo chciała mnie dalej opierdalać, <laughs> albo mnie pobić po prostu.
To chyba tak.
Cegłą, albo do mnie strzelić, kurwa.
Albo to i to.
No.
Strzelić z ich pewności siebie.
Super. To nie jest pewność siebie.
Ich, ich duszy.
To ona nie była pewna siebie, tylko zakrzykiwała mnie. To jest różnica.
Ale Jacek też tak robi.
Tak, ale Jacek tak nie krzyczy.
A myślisz, że potrafiłbyś sobie poradzić z, to inaczej, tak, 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 ale inaczej.
Dobra, ty, nie. Hajlik, teraz pozdrawiamy Hajlik.
Czy, już tak abstrahując, czy potrafiłbyś sobie poradzić z nimi na konferencji, jakby oni właśnie byli na panelu, Jacek na przykład, który by cię właśnie przekrzykiwał?
No nie wiem, przecież miałem z nim face to face, a ty...
To, to, no face to face to co innego, bo nie byłeś prowadzącym. Że jakby on był, to by było mocno, nie?
A, o nie wiem, to ja ze wszystkich rzeczy, co Sylwek zrobił, to było ciężkie bardzo, no.
No, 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 no.
Ale jestem happy, kurwa. Że z bani.
Czyli udało się.
Nie, bardziej, że z bani, teraz tylko Czarek musi wygrać.
Dobra, ty masz kontrakt na ile jakby takich konferencji?
Jeszcze dwie.
Jeszcze dwie?
A, konferencji już nie.
Jeszcze?
Nie, wolna, Gimper, kurwa, męcz się.
Kamerę mi rozwalisz zaraz. Masz A D H D, wiem o tym.
O to chodziło.
Mówiłeś kiedyś. Posłuchaj, powiedz mi, powiedz mi, myślisz, że jeszcze będziesz prowadził kiedyś konferencję? Czy następną, czy nie?
Myślę, że może pod koniec roku, jak zapomną tę pierwszą, wiesz o co chodzi, czas minie, przykryję kurzem, ja zaloguję się na konto, usunę tę pierwszą konferencję.
Czas leczy rany. Ktoś jeszcze coś odwali, nie?
Tak, i wtedy nagle, kurwa, ten telefon się odezwie, ale ja się, kurwa, zastanowię mocno.
No dobra, ale myślisz, że teraz Sylwe...
Wiesz, ile to jest roboty? To jest dwanaście razy więcej roboty niż na zawodnika, przysięgam ci.
No wyobrażam sobie, no. No wyobrażam sobie. Zmyślam.
Niby nie musisz się bić, ale... O, właśnie, wracam na treningi.
Dobra, ale myślisz, że teraz wróci Sylwek? Jak ty miałbyś obstawiać?
Mm, wątpię.
Myślisz, że nie?
No.
Że za szybko? To kto? Twoim zdaniem.
Wątpię.
Ale, ty, ale myślisz, że ty na pewno już nie?
Myśl...
Następnej?
Ludzie pisali o Turskim.
Pod osiemnastki?
Na pewno, ja mam na jedną. To mówiłem przecież.
No dobrze, ale na jedno można to potem przedłużyć, tak?
Nie, nie wiem, no kurwa. W sumie to nie wiem. Ale nie, ja chyba nie, nie.
Nie chcesz?
Chyba wolałbym jako zawodnik na następnej gali być.
Ale pewnie tak teraz mówi, bo nie chcę mu zaproponować, że nie, nie chciałbym.
Nie, wolałbym chyba być na następnej gali jako zawodnik.
Aha. Dobra, to kto wchodzi w twoje buty teraz?
No, mogę, nie wiem, no Gimper, Gimper podobno gada o tym.
Tak nie wiem, miałbyś obstawiać.
O Turskim piszą ludzie, ale reszta kategorii...
No Gimper... Ale... Turski podobnie z Hubertem chyba, nie? Byłoby to za bardzo...
Tak, bardzo sportowi. Nie wiem, nie wiem. Powodzonka życzę każdemu. Może się ze mną spotkać.
A kogo ty byś chciał? Jakbyś miał tak sobie, wiesz, osiąść w domu i powiedzieć, kurczę, fajnie by go widzieć w roli prowadzącego.
Ja to wolałbym... Mógłby Wrzosek spróbować, ale to w chuj trudne by było dla niego, myślę, ale mógłby dać radę.
No?
Ale kurwa wyzwał mnie do walki.
Ale byłby nieoczywisty.
Tak. Ale, ale ja bym po takim typie jak ja bym nie dawał Wrzoska, tylko kogoś takiego mniej, mniej zwariowanego.
Dobra, to... Zwariowanego? Czy... A mnie, czyli może Turski faktycznie.
No, no, no nie wiem, zobaczymy. To nie moja decyzja. Nie chcę, nie chcę nic likować, zresztą nic nie wiem, oni sami nie wiedzą, więc może, słuchaj, może to jest fajne, stary.
Tak, ja rozumiem.
Będzie co edycja, będzie niespodzianka i tak dalej.
Ktoś inny?
Więcej ryzyka będzie, ale mniej stagnacji.
Ale jednak jak był Sylwester, była stagnacja i chyba ludziom się podobało.
Byku, za pół roku nie będziesz pamiętał, że był jeden prowadzący przez rok. To tak działa, no.
To prawda.
No będą ludzie mówili, kurwa, po chuj kogoś na dwie gale.
No dobrze, a ty byś nie chciał dalej tego kontynuować, no już troszeczkę się wdrożysz i będzie lepiej.
No już nie męczysz, odpowiedziałem ci na to pytanie. Że muszę przemyśleć, jak się odezwą, to pomyślę i tak dalej, no.
No dobra, dobra.
Bo kręcimy się w kółko z tym samym tematem. Widzisz, trochę się nauczyłem, jak rozmawiać.
Teraz mnie zaginasz tutaj.
No.
Ośmieszasz mnie.
No.
W, w oczach moich widzów.
To jest nowy skill.
Okej.
Moderacja rozmowy. Słucham więcej teraz.
Przypomnijcie sobie pierwszą konferencję w wykonaniu Roberta Pasuta, żeby wam się to utrwaliło w głowie. Teraz <laughs> kolejne pytanie, jeśli chodzi o karierę zawodnika Fame M M A. Z kim byś chciał się zmierzyć, bo mówisz, że teraz chciałbyś jako zawodnik, to kto?
No co? Fabijański.
Za to, że powiedział, że on jest aktorem, a ja jestem na kasie w Biedronce. Nic nie ma złego w byciu na kasie w Biedronce.
Można na niego popatrzeć teraz złowieszczym wzrokiem.
Fabijański dostaniesz w pierdol.
Okej.
W jakiejś tam formule pewnie M M A wolałbym. Jak wygra z Wacem. Marcin Wrzosek musiałby oczy zawiązać, <laughs> żeby to miało sens, ale raczej nie. Daniel Majewski, kurwa, nie chowaj się.
Kurczę, ale jest to w ogóle jeszcze możliwe?
<coughs> Co?
Czy, <laughs> czy jest...
A może z Mateuszem Murańskim pomsta za ojca? Nie wiadomo.
No, z Mateuszem Murańskim.
Dużo scenariuszów. Nie, no z, Mar z Mateuszem się kumplujemy, ale to tym bardziej by dodało.
No tak, no ale, ale nie trzeba się nienawidzić, nie trzeba mieć złej krwi, żeby ze sobą walczyć.
No wiem, ale wolałbym, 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 na pewno by się popsuło, a poza tym, no dobra w sumie, to jeszcze raz z panią Murańską, kurwa, wyzwiska, dawaj, dobra.
Tylko że potem by się to popsuło na sto procent. <laughs> Potem by się popsuło.
Dobra, nie, nie, no nie wiem, no zobaczymy.
Ale dobra, z Danielem jest to jeszcze możliwe?
Nie, no żartuję, bo Fabijański mówi, że oni chcą Majewskiego mi dać, a ja mówię, kurwa, Majewski nie wyjdzie.
No to by było grube, no ale każdy by to chciał to widzieć w końcu.
Ale myślisz, że Majewski wyjdzie? No to kurwa, jak Majewski wyjdzie do Sebastiana, a do mnie nie, to będzie mi przykro.
Myślę, że myślę, że w końcu tak. A dlaczego miałby nie wyjść? Każdy kiedyś zawalczy.
A to czemu do mnie nie wychodzi? Ja też jestem gwiazdą.
No.
Żartuję. Nie, no wiem, no Fabijański jest powiedzmy z mainstreamu bardziej, więc no.
Nie no, ty też, ty, ty też masz dużą rzeszę fanów, <laughs> popularność.
Pałę. <laughs> Dużą trzecią rzeszę fanów.
Nie no, ale ty, ty z Majewskim macie realny konflikt, dobrze by się ta walka na pewno sprzedała.
No jak to kurwa go nie mogę znieść, kurwa, jak go zobaczę, to mu powiem, co myślę o tym.
No.
No kurwa, chuj mnie zrobił.
On mieszka w Warszawie, no to możesz się do niego, możesz się do niego przyjechać.
Nie, ale przy kamerach tylko. Nie, bez przesady, no zrobił mnie w chuj, ale w mediach nie zostało, tam nie było na stopie prywatnej nic.
Nie, ja wiem, o czym mówisz, no.
Nie, to nie tak, że się na niego rzucę i go kurwa nożem potnę.
Dobra, a ma dalej kon kontrakt, czy jakby jest, nie wiesz?
Ja nie wiem, ja już nie chcę nic likować, bo już był zły na mnie Majewski, że powiedziałem o tym, że on miał takie i takie zapisy, no.
Kto? Aha. Aha. Że miał nie być na tym, że miał mieć to, no, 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 no.
Że miał mieć specjalną oprawę i tak, wiesz, już dużo zlikowałem. Temat zamknięty, jak on się odezwie ten, to, to spoko.
No dobra, nie zatrzymuję cię.
Trzymaj się, byku.
Pamiętajcie o tej pierwszej konferencji w wykonaniu Roberta Pasuta.
No zajebisty jesteś, naprawdę, dziękuję.
A ty mnie też pocisnąłeś, więc jeden jeden. Powiedziałem, no.
Najlepsze antyfakty w internecie.